No hej, witajcie kochani bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony, GTA 5 na moim kanale, kolejny odcinek, zapraszam do oglądania. Na wstępie tylko taka mała informacja odnośnie tego, że jeżeli ktoś nie zauważył, Outlast Trials, czy albo jak kto woli, trzecia część gry Outlast miała już swoją premierę i można zobaczyć ją na moim kanale. Podejrzewam, że już macie kilka odcinków w momencie, gdy widzicie ten odcinek GTA. To macie już kilka odcinków właśnie Outlast Trials. Oprócz tego jest jeszcze na kanale demówka. Demówka to tam 30 bodajże minut odcinka jednoodcinkowy. To jest tak jakby taka seria, nie? No bo demo w końcu. Z Layers of Fear, tego, który ma wyjść w czerwcu 15. Także jeżeli ktoś waha się z zakupem, a sam nie zagrał na przykład, jakimś cudem, bo nie wiedział, że to demo jest upublicznione za darmo, no to może sobie zobaczyć, nie? Ewentualnie, no kurde, no ja nie jestem fanem, że tak powiem, horrorów i to nie pod kątem takim, że nie lubię grać w horrory, tylko no bo i dupa, nie? Po prostu, bo i dupa. Także powiem wam szczerze, no chyba wydaje mi się, że warto, nie? Wydaje mi się, że warto. Dobrze, zaczynamy. W dniu dzisiejszym wiem, że też będę nagrywał oprócz GTA sobie ze speakerem umówiłem się na Sons of the Forest, bo mamy oczywiście niedzielę z mojej perspektywy 21 maja i wiecie, biorąc pod uwagę fakt, że gdzieś tam pewnie Red Falls dwa odcineczki wjadą, godzinka w sensie, no to czyli gdzieś tak masakra.
My God.
No, dwa odcineczki tu, dwa odcineczki z Sons of the Forest, żebyście mieli troszkę urozmaicenie na kanale. A tak to skupiamy się głównie na Outlast Trials i tam uczymy się wspólnie przechodzić, nie? Ja sobie troszkę tu, może troszkę tu podgłośniłem, bo to tak jakoś dziwnie to GTA, biorąc pod uwagę inne gry, chodzi. W ostatnim odcinku poznaliśmy Trevora, tak? Poznaliśmy Trevora już nawet dosyć dobrze. Wiemy, jakim on jest psychopatycznym. Właśnie, wiecie co? O Jezu, jak pizło.
Powiem wam tak, no dobra, to cofam to słowo, określenie psychopatycznym. Jest po prostu człowiekiem z wielką traumą, który w życiu nie był oszczędzany i niestety, albo stety, dla Michaela, no Trevor uważa się za jego przyjaciela. Ratowaliśmy naszą córkę z rąk no takiego gościa troszkę śliskiego, nie? Śliskiego Johnny'ego. Znaczy, no on nie nazywał się Johnny, ale jakoś tak mi się fajnie wpasowało, że śliski to musi być Johnny, nie? No, śliskiego Johnny'ego, aby nie zrobiła z siebie pośmiewiska na całą... O, ja tutaj lubię tą miejscówkę, nie wiem dlaczego, ale lubię. Ładnie wygląda. No, także działo się. Trevor mi pomógł, co prawda, ale no nie oszukujmy się, nie jest to nasz
My man sure loves a bustieri. Does Inspector Nichols sell those?
taki jakiś kolega, którego chcielibyśmy w 100%
Okay, and what about,
przedstawiać na przykład innym ludziom, nie?
Hi! Every day is a blessing.
Dobra, idziemy, jak już nas znalazł, no to idziemy teraz pogadać z panem
Wow. Okay, let's let our lawyers handle this.
agentem z biura federalnego.
Davey, how you doing?
About as good as can be expected. But the news is not good.
I don't know what you're talking about.
I know you did that fucking jewelry job.
Davey, seriously, you're imagining things.
Fuck you.
All right. I did it. Arrest me. You know what? You'll be saving my life. Because you called it, motherfucker.
What?
You called it.
Trevor.
A couple days ago. But we haven't really talked about anything either.
But if, no, when he starts asking questions about why you're not feeding worms south of the Canadian border. Oh, we got problems.
Yeah, no shit.
<sighs> We're in it.
Together.
So, if your problems are my problems, then I guess that means that my problems are sort of your problems.
Uh-uh. Nope.
What if I lose my job? Someone comes into my office, starts reading my files. They'll see the things I did. I know a lot of stuff. I can cop a plea, get 5 years, but you...
Fuck you, you ungrateful prick. I made your career.
Well, then we better go about saving it together, because you and I both know we can't let it go to shit now.
What do you need?
Kłaczek.
This guy, Ferdinand Kerimov. The agency claims he's dead. We at the Bureau think they're full of crap. We think he's being debriefed someplace.
So?
Apparently, he has information which will put me and my superiors out of circulation. Those agency fuckers have got the coroner's office locked down. We need you to verify the body.
So how the hell am I gonna get in here?
Well, you've played dead before, haven't you?
Oh. Oh.
Uuu, tego to ja się nie spodziewałem.
I have always kind of liked you. Call me when you wake up.
Huh.
I'll tell you what to do.
What we got?
John Doe, white male, overweight, in his late 40s, possible coronary.
Let's take a peek. The fat deposits on his hips and abdomen suggest a fondness for bleeder burgers.
We're probably about to find one in his gut, still in its wrapper.
Right next to the bottle of scotch and pack of redwoods. See the broken capillaries round the nose?
Alcoholic.
I wouldn't take any bets on the state of the liver.
We still think 40s?
Takes a toll.
He's an advert for clean living.
Note the discoloration of the teeth and the fingers.
Smoker.
Pack a day, I'd say. Probably cigars, too.
Guy was going like there was no tomorrow.
Jeszcze poczekamy.
Yeah, he's got that right. Some people think they're immortal.
Till you get chest pains pumping away at your mistress.
Lucky girl having this thing on top of her, huh?
She was probably relieved when he bought it.
Awkward conversation with the spouse. Might have got some hush money.
It's a win-win.
Only losers are the chumps who gotta cut him open to rule cause of death.
Ah! Oh, Jesus! God! Back from the dead, motherfucker!
Dobra, myślę, że w idealnym momencie mi się udało ogarnąć to, bo już chciał mnie kroić, nie? Znaczy,
Come out! Hands in the air! Come on.
proszę, żebym tylko ja nie musiał to zrobić.
Might be in the other room.
Dobra, bo ja ze strzelaniem to u mnie wiadomo, nie? Jedyną strzelankę, którą jako tako lubię...
Surrender yourself! Come on.
Dobra, mamy to. Jako tako lubię, to jest Far Cry.
That don't look right.
O, panie, czekajcie. O, dobra. Jest Far Cry oraz... No, w Redfallu też mi się fajnie gra. Strzela. W Destiny...
Guess you can't judge a corpse by its toe tag.
Oho, Dave.
I found the toe tag. Ferdinand Kerimov. It's on some big black lady. Definitely not your guy.
Okay. The agency have the lower floors on lockdown to prevent a leak. I got a guy who can cut the power to give you some help, but you'll have to get upstairs if you're gonna get out.
No dobra, to w takim wypadku idziemy na górę.
You!
O!
Freeze! Hands up!
No stary, ale żem to zrobił. Dobra. Agencja, proszę bardzo.
I should have stayed on the slab.
Here up! There's no way out! Man down!
Dobra.
It's over!
Spowolnić upływ czasu. Dobra, dobra, dobra.
This is fucked.
We need a drone strike!
Przeładuj.
Shithead!
Oż ty chamie. Dobra. W dupkę go postrzelimy, będzie też dobrze. Okej, myślę, że możemy iść.
Yeah! You die!
O, god damn it!
Take cover!
Hey, I already died once today.
Dobra, jest apteczka. No cover, ja ci dam cover.
Just let me go.
Żyję? Żyję. Dobra, teraz mogę apteczkę machnąć. Bang. Dobrze.
We're on a government directive! Freeze!
O!
I don't know what's going on here, but I want the fuck out.
Tu jest coś fajnego.
Fucking dick! I'm reloading!
Shit.
Jadę tu?
Need to take the stairs.
Cholera jasna. Dobra, pięknie to zrobiłem. Teraz tak, tu mamy. Nie tędy. Cholera jasna, gdzie są te schody? Tu, no tak. Twoja broń leży w czarnej torbie na śmieci w magazynie dowodowym na ostatnim piętrze. Aha, czyli muszę... A, no i tak muszę do góry iść.
We're on lockdown.
This the way out?
Bang. Dobra, w miarę się udało.
Fuck you!
Przeładuj. O!
Carry on with your business.
Bang, bang. Tutaj będzie na bank strzelane. Strzelane we mnie będzie. Ucieknij przez okno.
Ty chamie jeden.
Trust me, I'm not interested in the truth.
Dobra. Tamten gościu wstanie na pewno. Bo zawsze tak jest. Przeładujmy szybko, póki możemy.
You're dead!
Sam jesteś dead. Znaczy, no, w sumie tak. O!
Go to hell.
It's all a big misunderstanding.
We got a bleeder.
A, czekaj, tutaj idą. Bang. Dobra. Wiecie co? Zrobimy teraz tak. Zrobimy tak. Przeładuję. A, dobra. Czy ja mam tu amunicję? Nie jestem pewny.
We've got protocol. Eat shit and die.
Dobra, mam amunicję. Taktyczna strzelbunia zawsze robi robotę. Dobra, teraz pozbierajmy tutaj amunicję. Tak, czarny worek tutaj. Czy to by było moje? Tak, to by było moje, dobra. 1 na 8. Ucieknij przez okno, spadamy. Jeszcze sprawdźmy, co my tutaj mamy. Może coś fajnego. Nie pamiętam totalnie, czy tutaj jest jakieś znajdźki są. Ale chyba nie ma, nie? To jest jednak GTA i to nie... Tu nacisk jest na akcję, która ma się tutaj w miarę szybko rozgrywać. Dobra. Walimy to. No, strzel w okno. Dobra, teraz jeszcze pewnie będę musiał uciec samochodem, bo nie sądzę, żeby...
Requesting backup for a possible national security threat at Strawberry Corners office.
I see it.
Suspect is a white male adult.
It's over.
IAA has authorized.
Then fucking move!
Dobra.
Roger.
Helikopter, czyli musimy jechać gdzieś, gdzie mnie nie zobaczy. Idziemy tutaj. Idziemy tutaj. I myślę, że będzie ok tu. Dobra. Chwilę poczekamy i będzie gicio. Będzie gicio, czy nie będzie gicio? Bo teoretycznie jestem w jego zasięgu, ale... Nie widzą mnie.
Idą tu. Jaki fart, ty. Patrzcie, on już tutaj po prawej był, nie?
Hey, Mike.
F, hey, we need to talk. Quick, meet me at those oil derricks just outside town, El Burro Heights. And make sure you're not tailed.
Man, that don't sound too good, homie. Look, I'm on my way.
Udaj się do wież. Do wież wiertniczych, Boże, wieś. Tam jestem jak wieś.
Dave, the hell was that? You know how many spooks I just ran into?
I'm sorry. They're not nice people, if that's a consolation.
What's going on?
There's a big target out there, something in the shadows. The data algorithms are reading off the charts. Whoever finds it, the Bureau or the agency, is going to get a big bump in funding.
Like I care about your funding. I'm out, Dave.
You're not. I need you to meet my boss. We'll be downtown in the plaza between the FIB and the IAA buildings.
The IAA building. You fucking kidding me after the spat I just had with those agency men?
Relax. They won't be looking there. They never expect an inside job.
Ja pierdzielę, ale to jest wszystko pogmatwane, nie? Ale wiecie, co jest najgorsze? Czekajcie, zobaczmy tutaj na mapie. Tu muszę się spotkać z naszym Lamarem, dobra. Franklinem, przepraszam, Franklinem. Nie wiem dlaczego, ale cały czas go mylę z Franklinem albo z Lamarem. Lamar jakoś tak lepiej brzmi. Przyjemniej chyba. Tak mniej, że tak powiem. Tu w lewo, dobra. Mniej nieprzyjaźnie, nie? No, a teraz wyobraźcie sobie, że w prawdziwym życiu podobno, bo to ja nie mówię na 100%, bo nie byłem w środku, więc nie wiem, ale podobno jest tak, że aby stać się faktycznie gdzieś tam tym przestępcą, to musisz najpierw zrobić bardzo dużo złych rzeczy.
Hey, Franklin, you
What's going on?
I tak w filmach nawet jest.
gotta get out of town.
Man, I ain't exactly got nowhere to go.
Well, then take a trip, a long trip.
What the fuck is going on?
Things, all right? Look, you remember I told you I know people, feds, who looked after me when I retired?
You did?
Yeah, I did. I mean, I think I did. I don't know. Shit, Jesus Christ, Franklin. I got so many stories I can't even keep them straight. I'm full of shit.
Yeah, but your full of shit got me a lot of paper. One score with you, I made more money than I ever did hustling.
Oh, yeah, I mean, I'm a great thief, but you know, it's the other shit that I ain't got figured out.
So what's the deal, man? What's the deal with the Bureau, man?
This clown, I mean, he's an okay guy, fucking cocksucker. We did a deal a long time ago. Didn't go quite the way it was supposed to go. Wrong guy got killed. So I had to go into kind of an informal witness protection program. He helped me, I didn't reveal secrets of his, and everything was cool.
Problem started when recently I became unretired. I mean, he shows up, starts calling in favors, telling me to do shit. I mean, look, Franklin, I'm working for the fucking feds.
Oh, fuck, man.
Oh, fuck, man, yeah, and that ain't even the worst part.
<sighs>
I ever tell you about Trevor? Hmm?
Man, I think so, shit.
Well, if you only think so, then I wasn't being completely honest. He's, I don't, hell walking on earth. That's what he is.
Well, let's bury this motherfucker.
Oh, yeah, good luck with that.
Shit.
I mean, Trevor and I got history. Complicated fucking history. Look, I've done a lot of things that I ain't proud of. Okay, I never claimed to be an angel. But you meet Trevor, Franklin, you'll swear I am an angel.
So what's the mood then, man?
I don't know. Fuck. I'm just gonna try to play both sides, until I can find a way out of this shit.
All right, man, look, man, you help me. Way I see it, man, the least I can do is help you.
It's a death sentence, Franklin.
Man, I ain't trying to hear all that shit, man. If the Bureau ain't gonna take you to court, them motherfuckers just hustlers anyway. And I ain't finna let no motherfucking cat think he's so motherfucking crazy run me up a tree. Fuck that.
Hey, you're a good kid, Franklin.
Mądre.
This means a lot to me. Like I told you, I'm a terrific thief. I'll find something for you. Big. Now come on. You better take off.
All right, man, I'm with you. I'm with you.
On chyba bardzo lubi ten motocykl, nie? Uwaga, to miejsce, tak, chcemy zapis, tak, chcemy. Ukończono, Dzień Żywego Trupa. Okej, fantastycznie, czyli mamy to porobione. Czy będzie teraz jakiś, nie wiem, telefon albo coś? Bo nie wiem, czy mam wsiadać do auta i jechać, czy... Dobra, zobaczmy, jak to wygląda z poziomu... Okej, mamy dwa zadania. Dla FBI, ewentualnie dla Michaela po prostu. Tu mam jeszcze jedno, tak, jedną rozwałkę, jedno Trevor. Tak, jedno zadanie Trevor, jedno Lamar, jedno Michael. Ale dobra, pociągniemy sobie zadanko Michaela z FBI. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to będzie najrozsądniejsze. Podjedziemy kawałek do przodu. Mamy 21 minut. Dom już niedługo zostanie odbudowany. Cieszę się, że jesteś człowiekiem honoru. No świetnie, ty. Pobił mnie. Zagroził, że mnie zabije, stary, a No nie, no ewidentnie nie mógłbym być człowiekiem honoru. Rozdrażniony przez, nazwijmy to, moją prośbę, żałuję, że cię w to wciągnąłem, jednak mój szef zaczął węszyć. Rozumiem, że... Czekaj, dobra. Nie, nie chcę tego. To były maile, czy to były wiadomości? Nie, to były wiadomości. Dave. To nie. Co to w ogóle jest? O, dobra, tutaj. Żałuję, że cię w to wciągnąłem, jednak mój szef zaczął węszyć przy jakichś starych sprawach. Rozumiem, że mieliśmy umowę, ale zawrzemy nową. Szkoda, że tak to się potoczyło, ale sam się wyrwałeś spod moich opiekuńczych skrzydeł, jak wróciłeś do swojego hopy. Jaki fagas! Jaki fagas wam powiem. No ale no, tak to jest, jak się <laughs> ze złoczyńcami, a jakim jestem?
Hey, stop! You have to help me! This crazy guy's smacking the shit out of his girlfriend. I don't know what to do. I think he's gonna kill her.
Dobra, wiem co to jest.
Come on, quick!
Wiem co to jest.
This way! She was screaming no, and he just kept hitting her. It's just over here. Please.
We got one! Go, go, get in! Yeah, I guess that's...
Gdzie ten gościu? Jeszcze ktoś? Money, money, money. O właśnie. O to chodziło. A pamiętam na początku, pierwszy raz jak tutaj przyszedłem, no to zginąłem. Zginąłem, bo nie byłem przygotowany do tego, że to będzie zasadzka. No i też kolejna sprawa, najważniejsza. Nie użyłem wtedy mojego zmysłu. Tego, który spowalnia czas, a to zdecydowanie bardzo pomaga, nie? Przy strzelaniu przynajmniej. Jeszcze tą babę mogłem ubić, ale stwierdziłem, że nie ma co. Dobra, dojedziemy na miejsce, zobaczymy jak... Bo są 24 minuty odcinka. Myślę, że dzisiaj takie odcinki będą troszkę krótsze.
Z racji tego, że dużo, dużo macie ostatnio do oglądania, ja też mi jest po prostu wygodniej nagrać krótszy odcinek, nie? Przynajmniej mam pewność, że później w tygodniu nie odpalam, inaczej, to, że nie odpalam w tygodniu gry, to Tracy?
Hey, Trace, what's up?
What's up? Are you joking? You ruined my life.
I did? I thought I'd already ruined your life. Remember after that boat thing?
Take this seriously! Do you know how bad I wanted that? Fame or shame is like an amazing opportunity! You're such a fucking fuck, you really are!
You'll get over it. You'll see, I did you a favor.
Never! I hate you!
A, bycie ojcem. Mhm. Córka zawsze cię nienawidzi, zwłaszcza, że robisz dla niej to, co najlepsze. Albo w zasadzie wydaje ci się, że to jest... Na dół? Nie, na górę chyba. Albo wydaje ci się, że to jest to, co najlepsze. Czy ja muszę gdzieś tutaj? No, wydaje mi się, że tu jest to zadanie. Dobra, ile mamy? 26 minut. Wiecie co? Zakończymy ten odcinek. 26 minut też jest spoko. Także mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Też zachęcam do Outlast Trialsa, aby obejrzeć, czyli tak zwany ten Outlast 3 oraz inne serie na moim kanale. Pozdro, Shevaral. Hej, hej.